Hej, hej, hej. Zabiliśmy klucznika, rozmawialiśmy ze zwierzętami
To mój dom.
i teraz szukamy Iris. No nie, no. Oj, na obrazku coś się ruszyło.
Co do jasnej. Trzeba uważać. Co to było?
Boję się.
Olgierd, jakiego nigdy nie znałem, był wtedy innym człowiekiem. Wszystko czyste i przygotowane do posiłku. Chyba ten klucznik nieprzerwanie nakrywał do stołu.
O nie. Tu jest zamknięte.
Wstrzymać?
Zamknięte. Tu pewnie też będzie zamknięte.
Wszystkie szczęśliwe rodziny są do siebie podobne, a każda nieszczęśliwa rodzina jest nieszczęśliwa na swój sposób. Ślady pożaru. Ciekawe.
Oczywiście mógłbym zrobić jeszcze coś takiego. Przeciwko upiorom, przeciwko upiorom.
I co, pasku? Co to było? Sypialnia. Tu miała być Iris. To musi być ona. Zaraza.
Chciałeś ją zobaczyć, oto jest.
Człowiek powinien ważyć słowa, gdy wypowiada życzenie. Łatwiej uniknąć rozczarowań.
To jakieś żarty? Czemu od razu nie powiedzieliście, że nie żyje?
Nie pytałeś.
A dlaczego nikt jej nie pochował?
My nie potrafimy. A klucznikowi jeszcze za życia kazała trzymać się z dala od siebie.
Ci powiem suchy, nie wiem do końca. Z 20 minut może.
Jej duch jest niespokojny, gniewny, atakuje intruzów. Wiecie czemu?
Pani von Everec ma za sobą ciężkie przeżycia. Odwykła od gości i nie przepada za ludźmi.
Nie słyszy nas.
Wychodzi na to, że muszę porozmawiać z duchem Iris.
Nie jest łatwo dotrzeć do naszej pani. Przepełnia ją złość i gorycz.
Mam swoje sposoby. Żeby nawiązać kontakt z Iris, muszę wpierw pochować jej ciało. Ale cmentarzysko Klucznika nie wydaje mi się odpowiednim miejscem. Za dużo tam krwi, strachu.
Lubiła spędzać czas w ogrodzie przed domem.
A, więc może tam.
Czekaj. Weź ten klucz. Otwiera drzwi frontowe.
Dobry piesek.
Grób? W takim miejscu?
Nasza pani lubiła tu przesiadywać, ale to nie jest dobre miejsce.
No dobrze.
Za blisko domu.
Poszukam gdzie indziej.
Iris von Everec lubiła kwiaty.
Ale nie chciałaby ich zniszczyć.
No cóż, w takim razie wykopię grób gdzie indziej. To miejsce będzie chyba odpowiednie.
Tak, lubiła tu malować.
Czy pani von Everec miała jakieś oczekiwania? Jak chciała być pogrzebana?
Czuła strach przed śmiercią i bała się, że nikt nie zadba o jej pochówek, nie powie dobrego słowa.
W takim razie ja spróbuję. Nie znałem Iris von Everec i niewiele mogę o niej powiedzieć. Los chciał, że jej szczątki składa do grobu nieznajomy. Czasami los plącze nam ścieżki, a życie staje się ciężkie, nie do zniesienia. Po śmierci każdy zasługuje na wytchnienie. Wy dwoje macie jakieś ostatnie słowa dla swojej pani?
Nie dbamy o ludzkie obrządki.
Wierzymy, że uczyniłeś wszystko zgodnie z waszym zwyczajem.
Podpisałaś ten szkicownik swoim imieniem. Może chciałabyś, żeby był pogrzebany razem z tobą. Szczątki zostały pogrzebane. Spróbujmy ją wezwać. Duchu niespokojny, złożyłem twe kości. Zapomnij o gniewie. Zapomnij o żalu. Okaż swe oblicze. Wybacz, że wyrywam cię z twojego świata. Muszę cię o coś...
Mam iść za tobą? Dobrze. Co to za miejsce?
Namalowany świat. Dzieło Iris von Everec.
A jak wy tutaj trafiliście?
My istniejemy w obu światach równocześnie.
Wszystko pięknie, ale gdzie Iris?
Obudziłeś ją tylko na chwilę. Jeśli chcesz porozmawiać, musisz wyrwać ją ze snu na dobre.
Tylko jak?
Jesteś tropicielem, prawda? Przyglądałeś się śladom.
No i?
To świat złożony z zatartych wspomnień. Nasza pani pragnie wymazać je z pamięci, ale nie może.
Znajdź je, napraw, przywołaj lęki, które dręczą Iris von Everec, a potem je zniszcz.
Łatwo powiedzieć. Widmo Olgierda i jego żony? Ale czemu się nie ruszają?
To wspomnienie.
Ale niekompletne, zatarte. Musisz mu się przyjrzeć i je naprawić.
Resztki zastawy do podwieczorku. Iris malowała dwo śniadania. Paleta do mieszania farb. Iris malowała dworek. Duch od stepu nosi ślady częstego czytania. To chyba nie to. Pasuje jak ulał. Pasuje jak ulał.
Wiesz co? Powinniśmy sprawić sobie psa. Albo lepiej psa i kota. Gdy przyjdzie słota, pies będzie grzał mi stopy, a kot bawił się kłębkiem włóczki przed kominkiem. Co myślisz? Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Wybacz, zaczytałem się.
Ha, taka ciekawa ta książka.
Huh? Tak, bardzo. Wiesz co, wróćmy już lepiej do środka.
No czemu? To tak przyjemnie się tu siedzi. Śpiewają ptaki, bzyczą pszczoły. Sielanka.
Przepraszam, kochanie. Gorzej się poczułem. Pójdę do domu, a ty uważaj proszę na siebie.
Ale mnie to zimno zaskoczyło.
Kolejne wspomnienie. Kieliszek. Taki sam jak ten, który trzyma Olgierd dekoracji. To chyba nie to. Welon ślubny. To chyba nie to. Pasuje jak ulał.
Twoje zdrowie, żono.
Tyle?
I twoje, mężu.
W moich stronach nowożeńców wita się chlebem i solą, ale póki co jesteśmy sami.
Nie potrzebuję nikogo innego oprócz ciebie. Ach, chciałabym, żeby ta chwila trwała wiecznie.
<laughs> Zobaczę, co się da zrobić. A póki co, chodź, pokażę ci dom.
Dobrze, tylko wiem, że to głupie, ale on tak długo stał pusto, a ja...
Boisz się pająków, wiem przecież. Pozbierałem je wszystkie i wyrzuciłem do ogrodu.
<laughs> Mój rycerzu, zadbałeś o wszystko.
Szlak by to. Medalion drży. To zjawa?
Nie. Koszmar.
Lęk, który nabiera kształtów, z którym będziesz musiał się zmierzyć.
Znowu sen o przeszłości. Pewnie też nie kompletnie.
Stawne chcieli zaimponować gościom.
Srebrna nitka, perły. Ta lalka musiała kosztować fortunę. I Castel Ravello, jak scena na obrazie.
I sam wino są.
Drogie. Żona Olgierda lubiła kwiaty. Sądząc po ornamencie, to mogła być jej szczotka.
Tak, te się paliły. To się nie paliło. To jeszcze. Krzesła.
Wszystko mamy pod kontrolą.
Córuś, wszystko dobrze? Blada jesteś jakaś, niewyraźna.
Nie, nie, wszystko w porządku. Opowiadaj lepiej, co u was. Tak się cieszę, że was widzę. Tylko czemu dziadkowie nie przyjechali?
A wiesz, droga daleka, wyboista.
Pewnie nadal nie chcą mnie znać. A to co?
Przywieźliśmy rzeczy, Iris. Trochę ubrań, szczotkę do włosów, ulubioną lalkę z dzieciństwa. A, i jeszcze to. Dla ciebie.
Weksle?
Trzeba było wykupić twoje długi, żeby wstydu dla rodziny nie było.
To miło, że mama i tata pamiętali o mnie.
Olgierdzie.
No i widzisz, jaki on jest? A przestrzegaliśmy cię przed ślubem. Zbir i prostak, który otacza się hołotą. Nie boisz się mieszkać pod jednym dachem z tymi zbójami?
No, ile mam czekać? Znowu ty. Nie podoba mi się to miejsce. Małżeńska sypialnia. Ręcznik jest poplamiony krwią. Ślady krwi. Ktoś najpierw mył tu ręce, a potem wytarł je w tamten ręcznik.
Która godzina?
Późno już. Śpi.
Znowu siedziałeś całą noc w gabinecie. Co ty masz na rękach?
Nic takiego. Ubrudziłem się.
Czy to krew? Skaleczyłeś się?
To plamy z atramentu. Pisałem listy. Wiesz co? Wybieram się niebawem do Oxenfurtu. Może pojedziesz ze mną.
O, cudowny pomysł! Wycieczka dobrze zrobi nam obojgu.
W takim razie postanowione. Chodźmy spać. Jestem zmęczony.
Teraz na pewno nie usnę. Nie ma mowy. Chodź, dokończę twój portret.
Dobra,